Do mąki dodaję niedużą szczyptę soli. Tak dla smaku warto. Wymieszam mąkę na sucho razem ze solą. Dodaję dwadzieścia pięć deko masła, ale może też być margaryna. Ciasto również będzie bardzo pyszne. Masło czy margarynę dobrze troszkę wcześniej schłodzić. Wbijam dwa jajka i jedno żółtko. Dodatkowo dodaję jedną łyżkę zimnej śmietany, dwanaście lub osiemnaście procent, pół szklanki lub nieco więcej cukru, ale nie za dużo, ponieważ wypełnienie śliwkowe również będziemy słodzić, więc w sumie nie potrzeba tego cukru zbyt wiele. Troszkę startej skórki cytrynowej. Ciasto kruche w przeciwieństwie do ciasta drożdżowego nie przepada za dotykiem dłoni. Staram się minimalnie to ciasto właśnie dotykać, a nawet lepiej wyrobię je po prostu robotem. Teraz tylko zlepię ciasto w jedną kulę. Jedną trzecią ciasta wrzucę do zamrażalnika, a pozostałą ilość włożę do lodówki na pół godzinki. Podsypię troszkę mąką, króciutko trzeba ciasto przerobić. I jeszcze raz podsypię do wywałkowania.
Od razu wymodelowałam taki wałeczek, żeby uzyskać mniej więcej kształt prostokąta. Zwijam ciasto na wałek. Formy w ogóle nie smaruję, ponieważ ciasto kruche to tłuste ciasto. Bardzo dobrze przyklei nam się do brzegów. Formuję brzegi, żeby owoce nie dotykały blachy. Nakłuję ciasto widelcem, żeby w piekarniku nie robiły się brzuszki. Jak zauważyliście, nie wsypałam proszku do pieczenia. Tak naprawdę ciasta kruche, biszkoptowe nie potrzebują proszku do pieczenia. Właściwie można je nawet zrobić bez jajek, zwyczajnie z mąką i masłem. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, grzałka góra, dół, bez termoobiegu, na około jedenaście minut. Przedłużyłam czas o około dwie minutki, żeby ciasto wyraźnie troszeczkę się podpiekło, ale nie było przypieczone. Teraz poczekam, aż przestygnie i będzie można. Żeby ciasto nie robiło się wilgotne od masy owocowej, można go posypać mąką, wystarczy płaska łyżka mąki lub posmarować białkiem, które zostało. Ułożę teraz umyte wcześniej i wydrylowane śliwki. Wybieramy śliwki dojrzałe z takim najlepiej żółtym, pomarańczowym miąższem. One z reguły są najlepsze, aby nie zielone. Do ciasta przemycę także troszeczkę czarnej porzeczki. Ma piękny kolor, a dodatkowo mnóstwo wartości. Kruche ciasto przeznaczone do starcia na wierzch było w zamrażalniku prawie godzinkę i aż tak bardzo na kość się nie zamroziło. Idealnie jest na twardość, będzie się dobrze ścierało przez tarkę. To bardzo proste, pyszne ciasto na lato. Z pośpiechu zapomniałam posłodzić śliwki. Jestem w połowie ścierania kruszonki. Teraz jeszcze próbuję uratować sytuację. Osobiście radzę zrobić to od razu na owoce. Wracam z powrotem do ścierania. Robię ciasto na żywo, także no czasami zdarzają się takie sytuacje, że przegapię coś albo kamery nie włączę. Ciasto gotowe, teraz musi troszeczkę przestygnąć. Świeżutkie ciasto dosyć, dosyć się kruszy. Ciasto jest fantastyczne w smaku. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy.